Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec i edycji ostatecznej. Moi drodzy, piaski czasu, szlak kozy, wszystko już wiecie. Prostota, kolejna misja, w której będziemy walczyć z dwoma nomadami, ale do tego zaraz przejdziemy. Zobaczmy, jak to wygląda w rankingu. Maker trzydzieści osiem minut dwadzieścia cztery sekundy, a Kałasznikow minuta pięćdziesiąt cztery. Zacne wyniki. Dostajemy na start, dostajemy na start dwa tysiące sztuk złota, nomadowie dostają cztery tysiące sztuk złota, także przewaga jest po ich stronie, mamy na wykonanie zadania trzydzieści pięć minut. Myślę, że rush na pomarańczowego nomada jest jedyną słuszną taktyką na początek, którą powinniśmy obrać. Dajcie znać w komentarzach, jaką taktykę wy byście zastosowali, a tymczasem przechodzimy do misji. No i dobra, szybka pauza na początek. Mamy sporo żelaza przy naszym, naszej bazie i mamy bardzo dużo kamienia. Nie mamy nic poza tym, mam trochę drewna na dole, w jednym, drugim miejscu, no i zielonego bardzo malutko w tym miejscu. Nomad chyba nawet nie zbuduje swojego zamku. Drugi tak samo. Fajna mapka, w ogóle bardzo fajna mapka. Dobra, spowolnimy tempo, żeby zbudować rzeczy użyteczne, czyli spichlerz. Zbudujmy sobie targowisko i zbudujmy sobie zbrojownię na start. Spróbujemy zraszować naszych oponentów. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie w praktyce.
Nie można tutaj tego zbudować.
Jeżeli się nam to nie uda, to będziemy kombinować w inne sposoby, no ale to zobaczymy. I teraz tak, myślę, że może asasynów spróbujmy zrekrutować, będzie to chyba lepsze rozwiązanie.
Czekamy na rozkazy. Już nas tu nie.
Zwolnimy naszych łuczników, przyspieszmy tempo do czterdziestu, zwolnimy naszych włóczników,
Na nas. Wracamy do domu.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
rekrutujemy wszystko jak leci.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Sprzedałbym nawet kamień, sprzedałbym resztę drewna. Zobaczymy, zobaczymy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jeśli uda się nam chociaż jednego zabić, to będziemy mieli szansę na to, żeby odbudować naszą ekonomię za pięćset sztuk złota, które dostaniemy z jego zabójstwa.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam, no, potrzeba nam nowych
الشفرة حادة.
Jeszcze dziesięciu asasynów około możemy zrekrutować.
rekrutów, ser.
Dobra, mamy maksa, czterdziestu asasynów. Wysyłamy do Nomada, matko kochana, jak on szybko się rozbudował tutaj.
المسيرة طويلة. سيموتون.
Powiem wam, że słabo. Słabo. Nie widzę tego zbyt dobrze. No ale dobra, zróbmy sobie drwala na wszelki wypadek. Z tej strony, czy ja chcę z tej strony? Może tutaj postawmy tego <laughs> drwala. Stąd dwanaście sztuk złota. Yy, no.
روحي متعطشة.
czterdziestu asasynów.
ملاك الانتقام.
Jesteśmy atakowani.
Jeszcze Gatora napotkaliśmy po drodze.
نحن مستعدون للتحريك.
Super, super, super.
هدفنا؟
Mega fajnie. Oho. Wysyła swój pierwszy podjazd.
نحن على استعداد. لن تسمع شيئا.
Ten też wysyła. No to jeżeli my nie ogarniemy tego na czas, no to już jest po nas, bo on nas tymi wszystkimi swoimi dziadami załatwi.
الشفرة حادة.
Więc potrzebujemy złotka.
الأفعى تتحرك.
Pilnie.
trzydziestu czterech. Ojejku, ta salwa zabolała. dwudziestu siedmiu. dwudziestu sześciu.
هدفنا
dwudziestu trzech. Gdzie jest nomad? Na samym środeczku.
الاستقبال.
osiemnastu. Nie dało rady. Może pałkarzami pójdzie lepiej, co? dwudziestu pałkarzy. No, zdecydowanie mniej niż e, asasynów.
Co tam dalej? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
No ale co zrobimy? Nic nie zrobimy. Sprzedajmy nieco chleba. Kupimy sobie drewna za tą piękną sumkę.
Dokąd idziemy?
Nie trzeba tego nomada stąd.
Bułka z masłem.
Bezczelny, co? Od razu kopalnię żelaza zajął. Fajnie by było, jakby się nam udało
Jesteśmy atakowani. Czego?
zabić go, no, co tu trzeba gadać. Czyli trzeba zagrać to w normalny sposób. Rush jest niemożliwy. Pobudowaliśmy sobie podstawowe budynki, które są nam potrzebne do działania.
Potrzeba drewna.
Skoro już wiemy, że nomada będzie nas atakować, to na momencie zrobimy sobie coś takiego, że kupimy sobie dziesięciu kuszników. Dobrze by było jakąś wieżyczkę jeszcze postawić. Tutaj damy radę?
Nie można tutaj tego z...
Damy radę. Jest dziesięciu. Wrzucamy ich tutaj. Łucznicy tak samo tutaj wbijajcie.
Łucznicy w gotowości.
No i super.
Możesz na nas liczyć.
Tą stronę sobie odetniemy. Tutaj chętnie też bym odciął przejście. Zostawiłbym tylko tamto wejście, nie? Do zamku, żeby było. Dobra, czy my możemy skład zapasów w sumie przenieść?
Dokąd idziemy?
Już nie możemy, bo idzie, idzie żelazo, także kij z tym. Już oni stają w miejscu po tym, jak wyrzucą te dzidy. Głupia jednostka, ale skuteczna. Chociaż na razie ich skuteczność jest niższa od mojej. Ale jest ich bardzo dużo. Niepokojące to jest. Czytam sobie gierę, gierę z tego pułapu.
Potrzeba drewna.
Zrobimy tak. Nie chcę mi się po prostu od nowa wszystkiego budować, ani zaczynać od zera. Także zrobimy sobie wieżyczkę w tym miejscu, tak jak i poprzednio. Ale tym razem sobie zabudujemy tutaj przejście. Jedyne wejście do zamku zostanie tutaj, co jest spoko. Ok, teraz możemy sobie kuszników dziesięciu ogarnąć.
I musimy dokupić kamień na koszary. Dobra, koszary trochę dalej zbudujmy. Mamy dziesięciu kuszników, świetnie.
Gotowi do boju, sir. Ruszać się!
Okej. Tu bym zrobił coś takiego, że wypuściłbym trochę ten mury w tym kierunku. Zrobimy sobie tutaj wieżyczkę. Wrzucimy na nią tutaj tych wszystkich moich pozostałych kuszników i łuczników, bo tam cały czas podjeżdżają pod nasze kamieniołomy i drwali, co mnie mega irytuje. Co drewno uzbieramy, to zaraz stracimy możliwości przerobowe. No właśnie, o tym mówię. Będzie tak skubał i będzie tak skubał, no. No i przy okazji drwali nam cały czas wybijają. Myślę, że to dobra inwestycja. Aha, tego nie traficie, tak? O mój Boże. Tego już trafią. Okej. Powoli, powoli, powoli dźwigamy się z kolan. Naprawdę klęczeliśmy
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
na glebie. I to ostro. Automatyczny zakup, żeby było zawsze czterdzieści przynajmniej. Bardzo wolno to idzie. I tak na zmianę będą mnie atakować, to będzie przerąbane. Gdzie najdalej bym mógł coś zbudować? Tutaj bym mógł coś zbudować. Tą wieżyczkę będzie trzeba w takim razie gdzieś tutaj przenieść. Nawet krówki mi rozwalili, nie? Bezczelne typy. Bolesny start. Naprawdę bolesny start.
Twoja popularność rośnie.
Mogłem w sumie to zrestartować i zacząć od nowa i zrobić to po, po bożemu, ale już tak daleko zabrnąłem w pewnym momencie, że nie chciało mi się po prostu tego restartować. Czułem, że to jest odpowiednie podejście, nie? W sensie czułem, że to jest okej i że dam radę, tylko czas straciłem, a czas w tym wyzwaniu jest najważniejszy. Z dziada, pradziada. Dobra, kilku kuszników sobie dorekrutujemy. A wrzućmy ich tu. Tu mam jeszcze smołę do wydobywania. Ejże.
Potrzeba drewna.
Pięciu smolarzy sobie zbudowaliśmy. Pięć odkrywek smoły. Ma to sens? Myślę, że ma. Okej, spróbujmy trochę poumacniać te mury niektóre, które jeszcze mamy nieumocnione. Bo to nie jest powiedziane, że nomad już nam nie zagraża. Wręcz przeciwnie, cały czas stanowi zagrożenie.
Okej, teraz możemy handel włączyć na kamień. Powyżej jednej sztuki niech sprzedają wszystko. Świetnie. Dobra, autozakup chmielu. Dajmy na pięć sztuk, żeby sobie tam był. I lecimy z piwkiem. Trzy browary.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Trzy karczmy. Tylko złota potrzeba. Dobra, mamy parę kusz. Sprzedajmy te kusze. Będzie na trzecią karczmę.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
To było ciekawe. Dobra, myślę, że tyle wystarczy na razie, chociaż może i nie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zróbmy tak. Pytanie, czy nie będziemy potrzebowali teraz więcej piekarni znowu. Zdaje się, że tak.
Potrzeba złota.
Kolejny łuczarz. Jak tylko dostaniemy hajs. Jest hajs.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Myk. Przydałoby się nam coś, czym byśmy mogli wyeliminować te uciążliwe kamieniołomy i woły, nie?
الشفرة حادة. نحن مستعدون للتحدث.
Ono.
مستحيل صلوا له.
Ono, mordo, przydasz się nam.
مهمة.
Myślę, że tyle kusz nam już wystarczy, w sensie kuszników. Mamy ich trzydziestu pięciu.
هدفنا
Wystarczająco. Rekrutujemy powoli asasynów.
على استخدام.
Sądząc po rozmiarze zamku i ilości armii, to około sześćdziesięciu asasynów będziemy potrzebować. Może jednego w złotym czasie zdążymy zabić.
حادة.
Bo ekonomia nam trochę się rozbujała. Jest jakiś tam cień szansy.
Nasz skarb pustoszeje.
Dobra, na razie nie będę schodzić z podatków, bo potrzebujemy hajsu i to mega, mega, mega bardzo mocno. Wiecie co, jakbym tutaj zbudował bramę,
Potrzeba kamienia.
to byśmy mogli szybciej kamień transportować. Zaraz będzie krówka na składzie. Mamy niecałe dziesięć minut.
الشفرة حادة.
czterdziestu siedmiu asasynów.
حادة. روحي.
pięćdziesięciu asasynów. Mało. Więcej, więcej trzeba. Bo jest sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, tak minimum, nie? Tak mi się wydaje. Także będziemy powoli skubać i za każdym razem będziemy mieć, będziemy coraz bliżej celu.
الشفرة حادة.
Potężna dostawa kamienia.
الشفرة حادة.
Dobra, mamy chyba osiemdziesięciu, tak jest.
نحن مستعدون للتحرير.
Czy on nie planuje ataku? Na chwilę obecną to nie wygląda, jakby był gdzieś planowany atak. Kontrol jeden, dajemy na nich, zapiszemy grę. Uff, dobra. Trzymajcie kciuki. W międzyczasie postaram się rekrutować systematycznie asasynów, żeby uzupełniać nasze wojska, no. Pięciu straciliśmy już.
الأفعى تتحرك. ملاك الانتقام.
Teraz bardzo dużo ich straciliśmy, no ale ładna seria poszła ze strony Nomada.
بسهولة.
Wchodzimy.
نحن مستعدون للتحرير.
Mamy to.
Będę już przemierzać piasków pustyni.
pięćdziesięciu trzech asasynów nam zostało.
حادة. نحن على استعداد.
Plus sto.
المسيرة الطويلة حادة.
Spoko. No wyrobimy się raczej w czasie, nie? W tym złotym. No ale tam wynik gorszy, tylko już będziemy mieć chyba makera. Jeśli się nie mylę. Podejrzewam, że jakbym zrestartował gierę i zaczął od nowa, jak Bóg przykazał, to byłoby łatwiej.
ملاك الانتقام. المسيرة الطويلة. المسيرة الطويلة. المسيرة الطويلة.
Dobra, jak się tutaj zgrupują. No, już nie będę ich rekrutować. Piwo się skończyło, niemożliwe. Popularność, o co chodzi? Ach. No tak.
Kierować wzrok na nasz obóz? Śmiało! Zobaczymy, czy uda ci się go zdobyć.
No, zobaczymy, zobaczymy.
ملاك الانتقام. نحن مستعدون للتحرير.
osiemdziesiąt cztery zostało. Assassineiro. Jest nomada. Padł. Pięknie.
نحن مستعدون.
sześćdziesięciu paru nam zostało jeszcze asasynów nawet. Świetnie. No zobaczmy, jak tam wynik końcowy.
Zwycięstwo!
Książę Piasków. Zdążyliśmy trzydzieści jeden dziesięć, czas końcowy. Fajnie. Trzecie złoto. Jest szansa na złoto chyba jeszcze. Zobaczmy statystykę. dwadzieścia trzy tysiące sztuk złota zebranych. Te boty praktycznie nic nie produkują. Zobaczcie, jak one marne wyniki w złocie osiągają. Firefly, zróbcie jakąś taką sytą, kurde... Zróbcie jakieś syte A I V, żeby te boty były takie dowalone.
Dobra, i zobaczmy, co będzie w następnej misji. Wieprz, nomada, marszałek, perła i wilk. Uhuhuhuhu, to będzie srogie. I mam na to trzydzieści minut. Dostajemy wszyscy po dwa tysiące sztuk złota. No, mapa osiemset. dziesięć minut, żeby przejść z jednego końca mapy na drugi. <laughs> Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Może być ciekawie. Tymczasem to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.